Witam, Paweł Tarczyński, kanał Skrzynie Narzędziowe i Organizacja Warsztatu. W dniu dzisiejszym kilka słów o tych dwóch systemach, ponieważ ostatnio, gdy wrzuciłem informację o Roku na grupę, stwierdziłem, że przechodzę z Milki na Roka, ponieważ uznałem, że ten system jest lepszy. I paru znajomych z grupy czy z kanału, których namówiłem na Milkę, napisało do mnie z lekkim oburzeniem, jak to nowy budżetowy system, czy nowa wersja budżetowego systemu lepsza od Milki, która jest tak naprawdę na rynku od lat, która jest systemem naprawdę sprawdzonym, jest systemem chyba najbardziej zbliżonym ideału, a ja mówię, że nowość jest lepsza i że zmieniam system, mimo że wiele osób namówiłem, żeby z budżetówek przeszła na Milkę i teraz ja zmieniam zdanie, sam idę w inny system. Żeby nie zabierać Wam dużo czasu, w krótkich żołnierskich słowach, dlaczego ten system jest lepszy od tego. Oczywiście jest to moja subiektywna opinia, część się z Was ze mną zgodzi, część powie, że pierdzielę głupoty, ale to już jest kwestia indywidualnego podejścia. Po pierwsze, jak widzicie, mamy tutaj dwa bardzo zbliżone sety. Oczywiście różnią się, powiedzmy, tutaj dałem jedną większą połówkę, drugą mniejszą. Tutaj mamy dwie takie same połówki, ponieważ Rok dysponuje tylko jednym rodzajem pełnego organizatora i jednym rodzajem organizatora połówkowego. Więc tak, ten system na pewno jest uboższy, mimo że mamy do dyspozycji teraz tak naprawdę trzy rodzaje szuflad tutaj, co widzieliście w poprzednich filmach. Mamy do dyspozycji tutaj jeszcze kosze, mamy do dyspozycji kilka rodzajów skrzyń, mamy dużą lodówkę, mamy możliwość dokupienia do tego systemu dwa rodzaje toreb. Co prawda nie są one na razie wydawane pod marką Rock, a pod marką Eubauer lub Magnusson w Castoramie, zależy jak Wam się uda kupić z którego nakładu. I jest ona w pełni kompatybilna ze starym systemem Gear, który na pewno większość z Was kojarzy. Milka, wiadomo, plecaki, kubki, jest tego, ale tak naprawdę myślę, że 90% użytkowników myśli o jakimś podstawowym secie i nie będzie po prostu szło w tak rozbudowany system typu dopinane odkurzacze, dopinany kubek, do tego plecak i jeszcze 1000 innych akcesorii, czy tak jak ja miałem powiedzmy blachy dopinane jeszcze do blachy, dopinane pasy touchbuilda do Milki, chociaż to już jest, że tak powiem, inwencja twórcza i można to samo zrobić w Roku, ponieważ te akcesoria typu blacha czy zapięcia na aluminium nie są wydawane przez producenta. Plus Roka, największy, moim zdaniem największy, to jest waga. Między tym a tym setem mamy 4 kg różnicy. Ktoś powie, no niewiele, ale jednak jeśli dźwigamy te skrzynki i pracują gdzieś w mieście, bloki, schody, od tego wiadomo, mamy sporo narzędzi, 4 kg robi robotę. Nie oszukujmy się, ale każdy z nas się nadźwiga w pracy i trzeba te plecy oszczędzać. A 4 kg, jeśli codziennie przemieszczacie się ze skrzynkami, zrobi sporo roboty. Kolejny z moich, według mnie, plusów i przewag tego systemu to jest innowacyjny system transportu. Oczywiście do Milki mamy tak zwanego karta, czy skrzynkę na kołach, co widzicie tutaj na dole. Mamy też możliwość dokupienia tak zwanego wózka kurierskiego. Jednak ten wózek kurierski jest dość drogi i nie każdemu się opłaca po pierwsze to kupić, po drugie nie zawsze jest ten wózek transportowy jak zabrać, ponieważ on jest dość duży, więc na przykład jeżdżąc osobówką na roboty odpada, musimy brać tego karta, idzie, żeby tutaj była rączka w pełni składana, musimy ją modyfikować, ponieważ oryginalna dość mocno wystaje. W Girze czy w Rocu, jak zwał, tak zwał, wiecie, mamy innowacyjny, odpinany teleskop, dzięki któremu tak naprawdę bierzemy tylko te skrzynki, które potrzebujemy. Idzie zapiąć wszystko z nowej wersji oprócz organizerów połówkowych i tyle, tak? Bo wszystkie nowe skrzynki, wszystkie szuflady zapniemy. Nie zapniemy pod wózek elementów z Gira jedynki, więc to też musimy pamiętać, chyba że zapniemy skrzynkę z nowego systemu i na to damy starą wersję, to wtedy tak. Kolejna zalet moim zdaniem, to spójrzcie, jak są te sety ustawione. Specjalnie ustawiłem tak, jak to teraz jest. Fajnie, tak? W Milce chcemy coś z organizera, mimo że tutaj potrafi się blokować, możemy sobie dostać się do tego organizera. Będziemy chcieli coś ze skrzynki walizkowej, złożymy rączkę, dostaniemy się, tak? To samo tutaj, możemy się dostać do organizera, możemy dostać się do skrzynki walizkowej, szuflady. No w Milce jest ten, to jest bardzo dobre zabezpieczenie, jednak zobaczcie, trzeba mieć sporo miejsca na otwieranie i troszkę wymaga czasu. Moim zdaniem w Girze jest to zapięcie tak jak w Keter Connect i moim zdaniem to są najlepsze blokady. Ale tak, tu mamy trzy szuflady, tu mamy trzy szuflady. Jak wiecie z poprzednich filmików, w Rocu możemy sobie dowolnie przekładać szuflady, co jest wielkim plusem. Ale kolejna rzecz, tutaj musimy mieć zawsze tą skrzynkę karta tak na samym dnie.
Wiele osób mówi same szuflady. Tak, same szuflady możecie zabrać na tą kurierkę od Milwaukee. Jednak, tak jak mówiłem, no nie każdy tej kurierki potrzebuje, a tak jesteście uwiązani. Ja zawsze lubię mieć ze sobą skrzynkę, nawet jeśli jadę z samymi szufladami, to w skrzynkę jakieś gabaryty, czy tak powiem, jakiś sprzęt taki no większy, który w szufladzie lub typowy bałagan. Co potrzebuję, wrzucam do tej skrzyneczki i mogę używać. W Roku mam ten plus, że mogę sobie tą skrzynkę dać na górę i ona nie będzie mi przeszkadzała w niczym i będę mógł mieć dostęp do szuflady, od góry sobie skrzynkę otwierać. W Milwaukee, żeby dostać się teraz do zawartości tej skrzynki, muszę całość zdejmować. A jednak szuflada waży 11 kg, do tego skrzynka walizkowa, połówki, już jest co dźwignąć. Tak samo w Roku będę potrzebował jechać z danym sprzętem i biorę sobie po prostu daną skrzynkę, dopinam do niej koła. Tutaj zawsze muszę wziąć tego karta, bo muszę czymś dojechać, tak? Czyli może być tak, że będę brał ze sobą, nie wiem, 5 skrzynek i to, co mam w karcie, nie będzie mi potrzebne, więc albo go biorę z tym towarem, albo przekładam rzeczy ze skrzynki. Tutaj po prostu biorę sobie te skrzynki, które potrzebuję i dopinam pod dane koła. Kolejny z moim zdaniem plusów i przewag Roka to jest cena. Ten zestaw i ten zestaw to jest prawie tak naprawdę dwukrotność wartości. To plus to. Oczywiście Milkę, jeśli kupujecie często, macie swojego dystrybutora, dostajecie fajne rabaty, idzie wyrwać za naprawdę fajne pieniądze, ale patrząc po cenie katalogowej, to niestety Milwaukee jest, no może nie dwa razy, ale zbliżenie do dwóch razy droższa od Roka. Sama szuflada, sami wiecie, niedawno na grupie było dość głośno o tym, 369 zł, niecałe 400 zł. Kupcie w tej cenie nową szufladę Milki. Jeśli wam to się uda, no to albo cud, albo naprawdę dystrybutor was bardzo lubi. Dodatkowo, jeśli chodzi o wyposażenie, praktycznie mamy tutaj to samo, tak? Milka też nie daje za dużo akcesoriów, mamy albo przegrody, albo nie mamy nic. W Roku też przegrody w szufladach, nie mamy kubełków. W skrzynkach mamy te tak zwane piórniki, więc te systemy tym się nie różnią, ale mamy świetną przewagę cenową, Rok względem Milwaukee. Mamy bardzo dużą przewagę wagową, nawet jeśli jeździcie busem i tych skrzynek, że tak powiem, nie targacie codziennie, ale taka zabudowa typu szuflada przy 20 skrzynkach robi się wam 20 kg lżej na aucie. Ktoś powie, no niedużo, ale jednak to jest 20 kg.
Lepiej mieć, że tak powiem, więcej dopuszczalnej masy na aucie niż na wagę skrzynki to wrzucać. Tak samo, gdy musimy z tymi skrzynkami zasuwać. No, system transportu, sami musicie się zastanowić, czy Wam to pasuje. Tutaj nie mamy na przykład platformy, w Milce mamy. Pracujecie na platformie, ja sobie do Gira zrobię bez problemu, będę zadowolony. Ktoś, kto nie lubi, że tak powiem, druciarstwa, wybierze Milkę. Ja czekam, bo w przyszłym roku ma się pojawić platforma do Roka.